Cześć, tutaj Juzio 1. To mój drugi odcinek serii Minecraft Poradnik i w tym drugim odcinku chciałbym wam pokazać, jak zrobić portal do Władcy Pierścieni. Potrzebne będzie tak, wiadro z lawą i pierścień. A jak ktoś chce, to można na przykład zamiast lawy zastąpić ogniem. Tak, kopiemy tak, lawa i na Q wrzucamy pierścień. I na takie coś się pojawia, wybucha. Ja tu jeszcze tylko za szybko to zamuruję. Tak. I mamy portal do Władcy Pierścieni. Wrzucimy go tutaj tak. No i teleportujemy się. Można sobie jeszcze tutaj takie wejście zrobić. Ale ja teraz nie będę teraz przedłużał. Zbieranie terenu. Dalej. O! A jeśli widzicie, wam się tu pojawi taki pasek na górze. Już się ładuje. Jest. No i to by było chyba na tyle. Link, oczywiście link do tego moda pokażę, podam wam w opisie. No i jeśli zasubskrybujcie mój kanał, jeśli wam pomogłem, i dajcie łapkę w górę. Cześć, na razie.